Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 16 marca. Właśnie o, widać, jak widać, ugryzie mnie, jak myślicie? Chyba nie. Nie będę jej odganiał. Więc tak, przyjechałem wcześniej, z 16 marca tutaj na pasiekę, ze względu na to, że dzisiaj mamy ładną pogodę i kurczę, i no. No i zobaczymy, co u nich słychać. Nie wziąłem kapeluszu, mam nadzieję, że mnie nie zetną bardzo. Miałem roboty gdzie indziej, ale postanowiłem, że sprawdzimy, co tutaj słychać. Także specjalnie dzisiaj, żebym przyjechał. No, w ulach wielkopolskich żyją. Elegancja. Wszystko jest fajnie. Poruszają się pszczółki. Może to lepiej. No już niedługo prześwietlimy te pszczółki. Mam nadzieję, że z końcem miesiąca się już coś bardziej wyjaśni. Jeszcze chłodno dzisiaj, powiem wam szczerze, że zimno. Mroźny wiatr taki i może dlatego to wszystko nie jest tak jak trzeba. Sobie latają. Tutaj mamy odkładzik i powiem wam szczerze, że on fajnie też przezimował w tym ulu. Fajnie przezimował i widzę, że sobie dają radę te pszczoły. No. Z tego jednego jeszcze nie wychodzą, w kłębie są, nie wiem czego. No ale to takie mają, takie prawa natury niestety. Może coś się jutro ruszy. No i gites. Jest fajnie. Panowie, jest fajnie, nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. W tamtym roku trochę się zniechęciłem, powiem wam szczerze, bo raz, że zrobiłem, namęczyłem się z tymi ulami jednościennymi i była wielka kaszana. No ale w tym roku widać, trochę ich pociągnąłem od tej warozy i jest naprawdę, jest rezultat w tym wszystkim. No. No ale nic, jutro jeszcze zrobimy ciasto, z rana się poda, żeby coś tam sobie podziobały. Szczególnie w tych korpusach, bo w warszawskich to tutaj zbytnio nie mam jak poddać. No, to chyba tyle. Uciekam, dzisiaj będziemy robić przy cieplarce coś. Żeby była jasność, Jarku, żeby była jasność, nie poddajemy się, pamiętaj. Także na pewno jakieś filmy nowe będą. Troszkę się wszystko pokomplikowało, ale myślę, że to jakoś ogarniemy. Liczy się pasja, a nie tylko chęć. Pozdrawiam serdecznie, do następnego.